Do Simsów cztery nadchodzą wróżki i to już bardzo, bardzo niedługo, ponieważ pojawił się wyciek najnowszego dodatku do The Sims cztery i dzisiaj sobie o nim porozmawiamy, bo jest się czym ekscytować i w końcu jakaś nowa postać nadnaturalna do Simsów cztery dojdzie. Dzień dobry wam wszystkim, moi kochani, witam was bardzo gorąco oraz serdecznie, z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli lubicie takie newsy, to bardzo, bardzo byłbym wam wdzięczny za zostawienie solidnej łapki w górę, a my przejdźmy do tego, co się wydarzyło. Mam dla was ekscytujące wieści, ponieważ na stronach różnych pojawiły się przecieki dotyczące nowego dodatku do The Sims cztery, który ma swoją nazwę Zaczarowany przez naturę, zaczarowany poprzez naturę, albo zaczarowany, zaczarowana naturą, coś takiego, co właśnie publikuje Sims Community. Dodatek ten ma się ukazać latem w tym roku i zobaczmy, o co tutaj w ogóle chodzi, moi kochani. Zatem, co już wiemy o tym dodatku? Jak widzicie, o, artykuł na temat tego dodatku pojawił się dwudziestego maja, czyli wczoraj dla was, dla mnie dzisiaj. I na ten moment E A oczywiście jeszcze nie potwierdziło oficjalnie tych informacji na temat tego dodatku, natomiast przecieki sugerują, że dodatek ten skupi się na magicznych aspektach natury i możemy spodziewać się właśnie nowych elementów rozgrywki związanych z naturą i magią. Czy pojawią się wróżki? To jest pytanie. Wielu fanów spekuluje, że dodatek może właśnie wprowadzić wróżki jako nowy typ simów, choć na ten moment oczywiście te informacje wszystkie są niepotwierdzone. Natomiast spójrzcie sobie tutaj w dół, jak zjedziemy sobie, to okazało się, że te informacje wszystkie pochodzą ze strony Instant Gaming, która udostępniła właśnie tą zapowiedź tego dodatku i wiemy już, że wielokrotnie Instant Gaming takie zapowiedzi dodatków postowało i wielokrotnie te zapowiedzi również się potwierdzały. Praktycznie za każdym razem się one potwierdzą, więc w tym przypadku najprawdopodobniej również one się potwierdzą. Także Instant Gaming również udostępniło wstępny opis tego dodatku, także przeczytajmy sobie ten opis. Pamiętajcie, że to jest nadal nieoficjalny opis przecieku, ponieważ nic nie zostało potwierdzone jeszcze na ten temat. Natomiast przeczytajmy sobie to i zobaczmy, jak to wygląda. Także zaczynam i uwaga, uwaga, wejdź w świat natury i pozwól, by przeniknęła każdy aspekt życia twojego sima. Sprowadź przyrodę do wnętrz dzięki doniczkowym roślinom albo żyj całkowicie w zgodzie z naturą, rozwijając umiejętność naturalnego życia, aby odpoczywać, jeść i kąpać się komfortowo pod gołym niebem. Simowie, którzy nie dbają o siebie, mogą nabawić się dolegliwości, które będzie można wyleczyć przy stole aptekarza. Głębokie zagłębianie nowego systemu ogrodnictwa i zbieractwa pozwoli tworzyć mikstury lub chronić simów przed istotami nadnaturalnymi. Aptekarze mogą ostatecznie zostać naturopatami, którzy codziennie pomagają innym simom. Podczas eksplorowania nowego świata simowie mogą natknąć się na wróżki, istniejące tuż obok ich codziennego życia. Wróżki potrafią być figlarne, mogą wywoływać dolegliwości u simów, albo też zostać przyjaznymi wróżkami, które wspomagają naturę, pomagają w ogrodzie i sprawiają, że rośliny zakwitają natychmiastowo.
Dla simów, którzy po prostu chcą zanurzyć się w pięknie natury, hodować magiczne rośliny lub zbierać składniki potrzebne do zaczarowania roślin, tak by same się sobą opiekowały, ten dodatek oferuje mnóstwo nowego życia, które pomoże w codziennych obowiązkach. I mamy tutaj sporo nowych informacji, bo mamy tak naprawdę potwierdzone kilka nowych feature'ów, jakby właściwości, nowości w tym dodatku. I pierwsza rzecz to jest umiejętność naturalnego życia. Nie do końca wiemy, co to znaczy, natomiast jest to nadal rozwinięcie tej ścieżki simowej, którą ja lubię, czyli właśnie życia, wiecie, bez prądu i takiego, można powiedzieć, troszeczkę bardziej życia pierwotnego, gdzie sami sobie wszystko, że tak powiem, przygotowujemy, sami produkujemy, wiecie, wszystkie rzeczy związane ze zwierzętami, sami sobie sadzimy rośliny i tak dalej, takiego życia po prostu z daleka od miasta i ja to lubię, więc cieszę się, że takie coś w tym momencie zostaje rozwiniane. Kolejna rzecz, którą ma tutaj do nas dojść, mają być to dolegliwości, czyli po prostu jakieś choroby, które będzie można wyleczyć przy stole aptekarza. Czyli dojdą nam tak zwani aptekarze i rozumiem, że to jest jakaś taka, wiecie, wersja po prostu współczesna, simsowa wersja znachora, a znachor to jest po prostu osoba lecząca ludzi na podstawie, wiecie, takiej wiedzy ludowej, często bez po prostu wykształcenia medycznego i po prostu tacy znachorzy często używają jakichś ziół i naturalnych składników. I to jest takie dziwne, bo różne dziwne rzeczy, no wiecie, medycyna potwierdzona medycznie i naukowo zdecydowanie lepiej działa według mnie. Natomiast mam nawet taką samą historię życiową w moim życiu, która jest z tym związana, ponieważ moja prababcia, um, właśnie będąc już x ciąży i nie chcąc mieć dzieci, poszła sobie do takiej znachorki, dostała jakieś tam specyfiki i zamiast no niestety pozbyć się ciąży, to pozbyła się swojego życia i osierociła <laughs> chyba, nie wiem, dziewiątkę innych dzieci. Także rozumiem, że tutaj takie jakieś praktyki właśnie doktorów, aptekarzy e, różnej jakości i, i, że tak powiem, nie posiadających żadnego wykształcenia się będą pojawiać, także to jest ciekawe bardzo. Wiesz, to idziemy bardzo w tą stronę natury. Dodatkowo został zapowiedziany nowy system ogrodnictwa i zbieractwa i to jest bardzo duża rzecz, bo system ogrodnictwa tak naprawdę nie był ulepszany od czasu wyjścia czterech pór roku do Simsów cztery, czyli bardzo, bardzo dawno, bo kiedy cztery pory roku wyszły? Chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, więc to może być coś ekscytującego, bo ja uważam, że system ogrodnictwa w Simsach już jest dobry, a może być jeszcze lepszy. Także czekam na to. No i kolejna rzecz to to, że aptekarze mogą ostatecznie zostać naturopatami. Co to jest naturopath? Jestem ciekawy, jaką to ma swoją definicję. Dajcie mi to sprawdzić. Czyli, aha, czyli specjaliści medycyny naturalnej. Okej, czyli tak jak mówiłem, tacy no znachorzy, robienie jakichś mikstur, po prostu zbieranie, aptekarstwo, zamiast takiej tradycyjnej medycyny naukowej, wiecie o co chodzi, czyli wykorzystywanie roślin, eliksirów, wiedzy o naturze i tak dalej i tak dalej. No i kolejna największa rzecz to najprawdopodobniej są te wróżki. I jestem ciekawy, bo to tak troszeczkę zostało wytłumaczone, jakby te wróżki były jakoś tak w tle naszego życia, a nie do końca one się pojawiały i że my będziemy mogli tymi grusz, gruszkami, <laughs> tymi wróżkami grać. Nie wiem, dziwne to. Mam nadzieję, że będą to grywalne wróżki i jakby nasi simowie będą tymi wróżkami mogli zostać, bo jeżeli nie, to o Jezus, to było straszne. Ale no liczę na to, że jednak to będzie szło w tą stronę, no nie? Napisane tutaj jest też, że przewidywana data wejścia tego dodatku to jest dziesiąty lipca, także tak naprawdę za niecałe dwa miesiące, natomiast nie zostało to jeszcze potwierdzone przez żadne oficjalne sklepy, więc jeszcze na ten moment tego nie wiemy. Natomiast wychodzi na to, że bardzo, bardzo jest to możliwe, no bo tak jak mówiłem wielokrotnie, to co Instant Gaming postowało, już się sprawdzało. Najprawdopodobniej to, co teraz się dzieje, związane z szerszym rebrandingiem, czyli zmianą, zmianą szaty graficznej i tak dalej, materiałów promocyjnych The Sims cztery i też chcę o tym z wami porozmawiać. Jak widzicie teraz na ekranie, mamy nowy rebranding w właśnie w tym roku i zobaczymy tak naprawdę, co tutaj się zmieni. Oczywiście nie jest, nie jest to oficjalna kwestia, natomiast pojawiły się przecieki dotyczące rebrandingu serii The Sims i według informacji opublikowanych przez właśnie Sims Community, Electronic Arts planuje odświeżyć właśnie jakby identyfikację wizualną marki, logo, kolorystykę i, i typografię tak naprawdę. I ten rebranding ma na celu unowocześnienie po prostu wyglądu serii The Sims, aby lepiej odpowiadał współczesnym trendom i oczekiwaniom graczy i będzie to właśnie nowe logo, które już widzieliśmy, zmodyfikowana kolorystyka i właśnie topografia i uproszczone i bardziej czytelne ikony. No i celem tego rebrandingu jest ogólnie odświeżenie wizerunku marki i przyciągnięcie nowych graczy, a także dostosowywanie się do zmieniających się po prostu trendów w tym, jak wygląda grafika teraz. I ma to po prostu dodatkowo, wiecie, ułatwić nawigację i poprawić też czytelność tego, jak wygląda interfejs gry. I tutaj mamy takie przykłady, w jakie właśnie E A chce iść i pokazane nam one zostały. Ciekawe, że tutaj są tak naprawdę chyba prawdziwi ludzie albo jakoś wygenerowani przez A I, no ale mają włosy ewidentnie nie Simsowe, nie teksturę włosów Simsową, więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać. Nie, to są ewidentnie po prostu zwykli ludzie, zobaczcie. Ale kolorystyka jest ewidentnie bardzo ciekawa, mi się ona bardzo podoba, jestem ciekawy, czy wam również się podoba. Tutaj mamy pokazane na przykład przykładowe loga, które będą właśnie się pojawiać. Co jest ciekawe i co zostało powiedziane w tym artykule, to jest to, że E A planuje zmienić nazwę z The Sims cztery na po prostu The Sims i sugeruje nam to właśnie to, że E A chce odświeżyć tożsamość marki i odciąć się od konkretnej numeracji, co sugeruje też to, że E A przygotowuje się do ciągłego rozwijania jednej platformy gry, czyli czwórki, jako główna gra, nie będąca już czwórką. I to nie będzie już, jakby wiecie, nie będzie już The Sims pięć nigdy w życiu. To jest bardzo ciekawe. Tutaj mamy kolejne logo Przygody w dżungli. Tutaj mamy na przykład logo Krainy Magii i ta zmiana brandingowa może oznaczać po prostu to, że E A planuje traktować The Sims jako jedną usługę, bez numeracji, coś takiego jak po prostu Fortnite czy Roblox, ale możliwe to być też przygotowanie, wiecie, gruntu pod Project Rene, czyli kolejną generację Simsów, która ma być bardziej otwarta i wieloplatformowa. Zobaczymy. Nie wiem, jak to wygląda, ale wiemy, że jest to dosyć ekscytujące i to jest ogólnie może być największa zmiana w historii marki The Sims i zupełny jakby początek nowego kierunku i wiemy jakby, że coś dużego się zbliża i pytanie tak naprawdę, czy co wy myślicie o tej nazwie jakby, czy to, czy, co myślicie o tej zmianie, czy to będzie hit czy kit? Tak mają się prezentować odświeżone loga, a tutaj mamy na przykład e, właśnie wilkołaki, tutaj mamy też wiejską sielankę, mamy również wampiry, no i tak jak mówiłem, zamiast The Sims cztery to po prostu będzie to The Sims, także jest to ciekawe podejście. Nie wiem, czy jestem do końca tego podejścia fanem, Ja jednak liczyłem na takie dosyć grube odcięcie i przejście do kolejnej generacji, natomiast raczej w najbliższej przyszłości się to niestety, e, niestety nie wydarzy. Także no jestem ciekawy, co wy na ten temat sądzicie i jak wy się na to zapatrujecie. No i też widzę, że będzie tutaj wiele łączenia simów ponownie z ludźmi. Wyglądają, te, jakby ta osoba na środku wygląda, jakby była wygenerowana przez A I. Mam nadzieję, że nie, ale nigdy nie wiemy. Także tak to wygląda. Jestem ciekawy, co wy sądzicie. Ja mega cieszę się z tego, że wróżki dojdą do nas, ponieważ czekałem na nową postać nadnaturalną. Tutaj też widzicie pewną zmianę, bo jednak mimo wszystko zawsze wcześniej postacie nadnaturalne pojawiały się, no może oprócz kosmitów Witaj w pracy, ale z reguły postacie nadnaturalne w Simsach pojawiały się w pakietach rozgrywki, a nie w dodatkach. A tutaj mamy zmianę i mamy przejście do tego, że jednak pojawiają się one w dodatkach, więc jestem ciekawy, czy ten dodatek będzie bardziej pakietem rozgrywki, jeżeli chodzi o wielkość i ilość zawartości, czy jednak może to będzie pełnoprawny dodatek, taki jak na przykład był to dodatkiem, który jest według mnie jednym z lepszych dodatków, czyli Życie i Śmierć. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na ten temat, kochani. Ja jestem podekscytowany, bo nie jest tak, że Simsy mi się nudzą, natomiast ja lubię nowy content po prostu. Lubię, lubię bawić się z tym nowym contentem i lubię robić ciekawe rzeczy z tym nowym contentem w Simsach, więc tak to wygląda i liczę na to, że coś ciekawego się pojawi. Także no cóż, moi kochani, ja dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie solidną łapkę w górę, będę wam bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny za to. No i cóż, widzimy się już niedługo w nowym odcinku. Już niedługo obiecuję wam, w końcu wstawię wam odcinek z tego, jak odbieram mojego pieska, bo już naprawdę mam go prawie zmontowanego, tylko jakoś nigdy nie mam czasu dokończyć i powstawiać, wiecie, takich detali, ale już niedługo obiecuję, to zrobię. No a w tym momencie będę wam dziękował. Także jeszcze raz, łapka w górę, subskrypcja, to wszystko jest bardzo, bardzo, bardzo mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku już niedługo. Do zobaczenia następnego i pa!